Of time, the depth of time, of time, the depth of time.
Castle Party to nie tylko wydarzenia na zamku w Bolkowie. Jak widzicie, całe miasto żyje koncertami. Na ulicach widać mnóstwo gotów poubieranych w różnorakie, bardzo ciekawe i niejednokrotnie zaskakujące stroje.
Dobry wieczór. That's the only Polish I've learned.
Pokażemy Wam więcej, co dzieje się w mieście Bolków podczas tego festiwalu.
Sorry. I hope it was all right. Um, we are absolutely happy to be here. It's a great festival. And fuck the weather. We make our party. Seagull in the wind light.
Witam, nazywam się Marcin Flanc, jestem jednym z organizatorów festiwalu Castle Party.
Największe gwiazdy tegorocznego line-upu.
Dzisiaj Carpenter Brut, czy właśnie Aesthetic Perfection, które właśnie za nami przygotowuje swój e, występ. A tak poza tym Tana e, Anna Hue e, z Xmal Deutschland.
Różnorodność gatunkowa?
Pełna, jak co roku. Tu mamy od rocka gotyckiego przez elektropop, industrial, metal, black metal. W zasadzie jak ktoś lubi mm, muzykę z gatunku Dark Independent, to na pewno sobie coś znajdzie, czy na tej scenie, czy na tej scenie w parku.
Jest atmosfera, są ludzie, e, można posłuchać czegoś nowego. E, to, co lubię, plus jeszcze, e, że tak powiem, nowe inspiracje.
Czy czeka Pani na jakieś gwiazdy? Ma Pani swoich artystów?
To na pewno na Aesthetic Perfection, a potem zobaczymy.
Czekamy na Gothminister, oczywiście. W niedzielę o dwudziestej trzydzieści, tak.
I Aesthetic Perfection.
Carpenter Brut na pewno.
No, teď jdu na Hell Boulevard Wynikající byli Dark Ways, Corpus Delicti taky slušný.
Ania Huwe przede wszystkim, bo mnie moja narzeczona zaraziła słuchaniem Xmal Deutschland i warto zobaczyć moim zdaniem na żywo wykonanie tej artystki. Myrkur. Raz byłem w Czechach i naprawdę świetne, świetne show i Sylwanie.
Czekasz na konkretne gwiazdy?
E, właściwie to nie czekam jakoś tak specjalnie na konkretne. Chodzę sobie z, z koncertu na koncert, czekam na coś, co mnie gdzieś tam bardziej wzbogaci.
A za co osobiście pan kocha, lubi ten festiwal?
Przede wszystkim za ludzi. No, to jest unikatowa społeczność, unikatowi bywalcy, jeśli to tak mogę określić, festiwalu.
Z Warszawy.
Z Częstochowy.
Patryk. Katowic.
Marta z Katowic.
Przyjechałem z Prahy.
Z Tarnowskich Gór.
Z Jawora.
Z Dąbrowy Górniczej.
Ania z Gdańska.
Dlaczego właśnie Bolków? Kawał drogi musiała pani przemierzyć, żeby tutaj się dostać.
Tu są moi znajomi, tu jest moja subkultura, tu są po prostu wszystkie wartości i to, czym jestem.
Ja się wychowałam na Castle Party, w sensie bez przyjeżdżania, ale rodzice kiedyś jeździli często i cały czas słyszałam o tym festiwalu i to mój pierwszy raz, więc mama też wróciła po latach, ją przyciągnęłam z powrotem.
Kawał drogi pokonałyście, żeby przyjechać tutaj do Bolkowa. Co was tutaj sprowadza?
Gotyk w sumie. Muzyka, ludzie, klimat.
Co roku jestem tutaj, co roku słucham, co roku obserwuję. No i cieszę się, że w naszym małym miasteczku jest taka fajna, taka ogólnoświatowa, można powiedzieć, impreza.
Ja jestem.
Jestem Piotrek Smyku z Łodzi. Jestem pasjonatem od przygody, jak słuchałem muzyki, tak? Depeche Mode, a później nieodżałowany pan Beksiński, Tomasz. A teraz jest festiwal, który od dziewięćdziesiątego czwartego funkcjonuje. Tu po prostu widzę szczęśliwych ludzi. Szczęśliwych ludzi. Chciałbym, żeby wszyscy byli tacy, jak na, tej, na tym Castle Party. Jakby cała ziemia była takimi szczęśliwymi ludźmi, obszyta, to by było, to by nie było wojen, tak, i tyle.
Miasteczko jest też do rany przyłóż, bo od wielu lat stara się tutaj ludziom ułatwić życie. Wiem, że Państwo są tutaj z lokalnej telewizji, to tym bardziej myślę, że w imieniu organizatorów mogę powiedzieć, że bardzo dziękujemy, że, że od tylu lat jesteśmy waszymi gośćmi i staracie się nam pomóc w wielu różnych miejscach, żeby to wszystko możliwie fajnie wypadło. To jest świetna promocja i dla nas jako festiwalu, no i dla miasteczka, które robi też kawał dobrej roboty.
A co sądzicie o samym miejscu, o zamku, o gminie Bolków, o, o naszym regionie?
No myślę, że jest bardzo fajna inicjatywa i też to, że jest na zamku, to taki ma swój własny klimat też. I myślę, że to dodaje takiego uroku całemu festiwalowi.
Dla mnie idealnie, zamek bardzo fajny, fajna okolica, widoki z zamku bardzo fajne.
To jest naprawdę bardzo dobry wybór, żeby tworzyć takie festiwale, to dodaje dodatkowej atmosfery. To jest taki chyba jedyny festiwal, gdzie można połączyć zamek. No, Brutal Assault na przykład w Czechach połączył fantastycznie dziewiętnastowieczny fort e, z muzyką metalową. Tak samo Castle Party moim zdaniem świetnie łączy gotyk, dodaje tej pikanterii, tej atmosfery takiej, ziarnko takiej przyprawy fajnej.
Jest absolutnie unikatowe. Jak zespoły przyjeżdżają, to przy rozmowach z zespołami czasami pada pytanie, że ale my naprawdę będziemy grać na zamku? No tak, no będziecie. Aha, okej, ale, ale naprawdę na zamku. No tak, takim z trzynastego wieku prawdziwym, ale bez rycerzy. Tak, bez.
Dobry wieczór!
Castle Party to tylko muzyka?
Nie, to przede wszystkim ludzie, styl bycia i oczywiście design.
Piękne rogi, piękny makijaż. Skąd pomysł na ten strój i czy sam go wykonałeś?
W zasadzie wykonała go ta pani, która właśnie tam uciekła. Weź ją sfilmujcie, ta, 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 tam, tamtą, tamtą panią.
A ja, ty, a ja, a ja tylko spijam śmietankę.
Rysiu, opowiedz nam więcej o swoim stroju, bo wygląda pięknie. Czy sama go przygotowałaś?
Tak, elficzka. Sama projektuję ciuchy, natomiast sukienkę y, uszyłam. Tworzę wszystko, co jest zielone. E, też jestem prezenterką radiową, e, prowadzę swoją audycję muzyczną Wyprawę do Lorient. E, projektuję ciuchy.
Jestem księgową kadrową.
Ja jestem w liceum. To jest moja córka.
Więc nie zawsze wypada mi, że tak powiem, być do końca sobą. Tutaj mogę przetrzepać szafę i wyciągnąć wszystkie te rzeczy, które na co dzień zżerają mole.
No, ja pracuję w branży generalnie I T, testowanie software'u i tego typu rzeczy.
No ja obecnie w księgowości.
Klimat tego stroju jest wyjątkowy. Skąd pomysł? Czy sama opracowałaś ten strój, czy ktoś go wykonał?
Ja na co dzień tak chodzę. Nawiązuję do kotów, które bardzo lubię. To są też nocne zwierzęta, proszę pamiętać.
Ta wersja to taki troszeczkę mroczny, gotycki kot.
Tak, oczywiście. Musi być trochę mroku, jak zawsze.
Czy masz czarną, gotycką duszę?
Myślę, że poniekąd mam.
Co znajduje się w tym rogu, bo bardzo mnie to ciekawi.
No jest zimno, więc piję sobie grzańca.
Żona tutaj zadbała o te stroje. Ona jest tutaj e, mm, projektantem głównym.
A to jest klucz z anime.
Do mojego serca.
Również chciałbyś, żeby wszyscy na co dzień chodzili tak ubrani na ulicach?
Nie przeszkadza mi to i tutaj widzę, że ci ludzie, którzy tak chodzą ubrani, to są po prostu szczęśliwi. I o to chodzi.
Wiemy, że uczestnicy są nie tylko z różnych zakątków Polski.
O rany. Nie jestem w stanie wymienić ilości krajów, ale mamy gości naprawdę z całej Europy, aż po Amerykę i Amerykę Południową, bo wiem, że mamy jakichś gości gdzieś tam z Brazylii, czy tam innych części Ameryki Południowej, także naprawdę ze wszędzie.
Śmiało możecie konkurować z podobnymi festiwalami w całej Europie, a może i nawet na świecie.
Castle Party jest jednym z najstarszych festiwali w tym gatunku w ogóle na świecie. O ile dobrze pamiętam, jesteśmy chyba drudzy. Wcześniej przed nami był Wave Gothic Treffen, który był rok wcześniej niż my rozpoczęty, więc naprawdę jesteśmy bardzo blisko. E, mamy coraz więcej e, zagranicznych uczestników ze względu na to, że ten festiwal jest po prostu bezpieczny dla nich.
Czy coś się zmieniło na przestrzeni lat tutaj w ramach Castle Party? Czy ten festiwal to tylko muzyka, czy tutaj chodzi o coś więcej?
Myślę, że to jest taka filozofia życia, może filozofia takiej wewnętrznej wolności, bycia razem, integracji się ludzi, którzy tu przyjeżdżają, ludzi spokojnych, zapewne wysublimowanych pod kątem jakiejś estetyki muzycznej, czy w ogóle estetyki. No i to jest ważne, że nie ma agresji, nie ma między nimi jakichś takich rzeczy, które no dzisiaj widzimy wokoło nas, narastającą tendencją. A Bolków no, na tym tylko korzysta. Dzięki chociażby temu festiwalowi dużo infrastruktury na przestrzeni dziesięciu lat powstało. No, Na pewno panowie być może byli, widzieli wystawę dzisiaj w naszym kościele postewangelickim, tam to również wykorzystywane jest w związku z festiwalem.
Castle Party to nie tylko muzyka, ale również sztuka. My znajdujemy się w Bibliotece Miejskiej w Bolkowie, gdzie trwa wystawa. Ze mną pani kurator i autorka e, zdjęć. Przedstawcie się, panie.
Dzień dobry, Sylwia Makris.
Justyna Teodorczyk.
Powiedzcie parę słów o wystawie, co przedstawia.
Wystawa przedstawia serię obrazów, które były bukletem do płyty zespołu Behemoth. Przedstawiam tutaj dwanaście obrazów plus ten taki duży ołtarz, który jest w tej chwili za mną.
Jest zainteresowanie, jeżeli chodzi o obecność tutaj na wystawie?
Bardzo duże. Nie spodziewałam się, że aż tak duże. Jesteśmy tutaj codziennie od godziny dwunastej i przychodzi naprawdę dużo ludzi.
Powiedzmy parę słów o, o samych zdjęciach. W jakim czasookresie one były robione?
Obrazy powstały w dwa tysiące osiemnastym, tak. I są interpretacją tak naprawdę obrazów starych mistrzów. Wystąpili na obrazach członkowie zespołu Behemoth i modelka Melanie Gajdos, która przyjechała na sesję z Nowego Jorku.
Behemoth gościł również na Castle Party, z tego co kojarzę.
Tak, ten zespół grał po raz pierwszy w dwa tysiące pierwszym roku, potem w dwa tysiące szesnastym, jak również Nergal ze swoim projektem Me and That Man grał trzy lata temu. No ale mieliśmy także okazję gościć go przedwczoraj na wernisażu, a także wczoraj spotkał się z fanami, oprowadzał z nami po wystawie, więc no, takie bardzo symboliczne wydarzenie, które wymarzyłam sobie, że podsumuję trzydziestą edycję Castle Party. Niestety dogrywanie logistyki, Sylwia mieszka i tworzy w Monachium, Nergal jest w trasach koncertowych, więc zajęło nam dwa lata, a zatem bardzo się cieszymy, że, no, że, że takim wydarzeniem mogliśmy i przede wszystkim, że mogło ono zaistnieć w tym miejscu, które, które jest miejscem z przeznaczeniem sakralnym, prawda, powstało, zostało zbudowane wiele lat temu, teraz jest Centrum Kultury, a zatem fantastycznie, że te, że te właśnie no wszystkie, jest, jest tutaj pewna metafizyka, pewien kontekst, były tutaj koncerty, ale to jeszcze przed rewitalizacją, prawda, kiedy budynek był w stanie surowym, także tak, te ściany są przesiąknięte tymi, tymi dźwiękami i dajemy temu taki fantastyczny akcent.
Ta wystawa odbyła się pierwszy raz w Polsce, czy, czy miała już gdzieś miejsce?
Czy pierwsza, pierwsza wystawa odbyła się w Gdańsku, w plenum, a potem jeździliśmy z nią po Europie i ostatecznie dopłynęliśmy, dolecieliśmy aż do Ameryki. Ostatni koncert był w Los Angeles. To była taka e, seria wystaw.
Ona była częścią trasy koncertowej zespołu, bo po wydaniu płyty I'd Loved You at Your Darkest towarzyszyła, no, pojechała w tournée razem z muzykami, była prezentowana w sześciu krajach.
i w sześciu miejscach, przepraszam, w kilku krajach. No i w ten sposób fani na całym świecie mogli zobaczyć taką odsłonę działalności zespołu Behemoth, właśnie nie tylko muzyczną, ale jak wiemy, ten zespół buduje swój imidż także poprzez różne inne wydarzenia właśnie związane z, z innymi sztukami wizualnymi, co jest po prostu bardzo no, cenną wartością.
A jakie zainteresowanie było w innych miejscach, jeżeli chodzi o tę wystawę?
Bardzo duże, bardzo duże. W Nowym Jorku i w Los Angeles ludzie byli wpuszczani po, po sto osób, tam były tysiące ludzi i nie mogli oni wszyscy wejść na raz, także...
Tym bardziej na wyciągnięcie ręki mamy tutaj w Bolkowie tą wystawę.
Tak, i to jest, <laughs> to jest bardzo fajne, tak.
No musimy sobie powiedzieć szczerze, że to jest jeden z najważniejszych zespołów metalowych. Jest teraz w absolutnej czołówce światowej, więc tym bardziej się cieszymy, że gościliśmy Nergala nie na scenie, tylko prywatnie, jako, jako, jako właśnie no, tutaj na, na gruncie sztuk wizualnych i że ten projekt po Gdańsku, Warszawie, ale także Nowym Jorku mógł zagościć w Bolkowie właśnie na Castle Party.
Old familiar sting, try to kill it all away, but I remember everything. What have I become? My sweetest friend. Everyone I know goes away in the end. You can have it all, my empire of dirt. I will let you down. I will make you.
Miejscowe, no jakie szczęście nas spotkało, bo chcemy właśnie mieszkańców Bolkowa również zapytać, co sądzą o tym festiwalu.
Jest bardzo świetnie, podoba mi się.
Widać, że to wasz klimat, piękny strój, czy sama go przygotowałaś?
Yy, tak.
Długo nad tym pracowałaś?
Nie, znalazłam po prostu jakieś rzeczy w szafie i to tylko tyle.
Od trzech lat mieszkam już w Bolkowie, tak więc już trzeci tak naprawdę Castle Party, który widzę.
Co według ciebie zyskują na tym festiwalu mieszkańcy? I czy cokolwiek?
Ja myślę, że na pewno, na pewno jest to, mówimy tutaj o rozgłos, rozgłos Bolkowa. Castle Party jest bardzo rozpoznawalną już imprezą na całym świecie. Wiemy, że przyjeżdżają tutaj ludzie z Irlandii, z Kanady, ze Stanów Zjednoczonych. Sam miałem przyjemność kiedyś na stopa zabrać osobę z Kanady. Pytam się, gdzie jedzie? Jedzie na Castle Party. Fajnie ubrana, więc wiedziałem, że od razu jedzie tutaj. Więc tak na dobrą sprawę, no przede wszystkim rozgłos, no i, no i też kolokwialnie mówiąc troszeczkę gospodarczo na pewno Bolków tutaj ten zastrzyk finansowy dostaje, chociażby wykupione wszystkie sklepy.
Jestem Agnieszka, w sumie znana jak Fredka Tatu, jesteśmy z Warszawy.
A jestem Michał, znany jako Pantokrator D J, także zapraszam na secika.
Czy macie dużo klientów?
Bardzo dużo. Mamy terminy już, e, praktycznie do końca.
Motywy tylko gotyckie?
Nie, w sumie każde, jakie sobie po prostu klient zażyczy. Przyszły, mm, po prostu takie dziewczyny do nas, trzy, które zażyczyły sobie ten sam tatuaż, bo są przyjaciółkami od wielu, wielu lat, mają około pięćdziesiąt lat i chciały po prostu tą przyjaźń tak jakoś zawięzić. I nie był to taki typowo gotycki, tylko bardziej taki przyjacielski tatuaż. Świetny, po prostu się zakręci wokół.
A wasze osobiste zdanie o festiwalu, czy to tylko festiwal muzyczny?
To nie tylko, to jest przede wszystkim ludzie, spotykanie się z przyjaciółmi, spotykanie po prostu różnych freaków, wariatów, no, z całej po prostu Polski i Europy, także i kontakty na całe życie. Ja z Bolkowa mam po prostu, i my wszyscy zresztą, mamy po prostu kontakty na całe życie. Spotykamy się, dzwonimy do siebie, mamy siebie na Facebooku, no po prostu taki, i trochę taki tygiel kultur.
Dożywocie.
Bo Castle Party jest ewenementem chyba na skalę europejską, z tego co czytałem, z tego co powszechnie się mówi, to jest największy festiwal gotycki w Europie.
Something you wanna be free, ain't gonna dead in the family tree, I'm blood will run in the street.
Whoa, whoa, for all I was, whoa, oh. Soap opera lullaby generation video. God's gone and I don't mind microwave my meals cold.
So tired from the depth of time.
Grupa teatralna Wernisaż z Jawora. Gościmy na Castle Party w Bolkowie.
Generalnie jest, po prostu przyjeżdżam tutaj, bo jest okej. I tyle.
Także akurat właśnie jest sygnał, więc biegnę na alarm, bo też jestem strażakiem w bolkowskiej jednostce, także do zobaczenia, uciekam, pa!
Hej!
You're the loudest motherfuckers out there. Thank you so much!